Hej, witam Was serdecznie. Szósty odcinek Ekstra Podcastu. Po bardzo długiej przerwie, bo jeśli mówimy o filmy, o filmach na kanale, no to wiosną troszeczkę ich nagraliśmy, chociaż było ich i tak bardzo, bardzo mało. No a ostatni podcast był w styczniu z Michałem Korkiem, więc troszkę, troszkę czasu już od tej, od tego, od tego momentu upłynęło. Ale wracamy. Skoro wracamy, to nic innego, tylko brać się za temat, który dzisiaj będzie, a dzisiaj tym tematem będzie Lech Poznań, jego dyspozycja. I na pewno odcinek, który nie będzie przyjemny, bo mm, uważam, że nie jest sztuką krytykować w momencie albo mówić o pewnych trudnych rzeczach w momencie, kiedy jest rzeczywiście źle, bo wtedy każdy kibic może de facto się odezwać i zwrócić na to uwagę. A sztuką takiego wnikliwego chyba publicysty jest to, żeby czasem zwrócić uwagę nawet kiedy idzie, że coś jest nie tak i może mieć konsekwencje w przyszłości. Ktoś powie, że ten odcinek jest bez sensu, bo Piotr Rutkowski nie usłyszy ekstra podcastu i nie będzie interweniował. Tak, zgadzam się, tak będzie. Nie sądzę, że Piotr Rutkowski to usłyszy. Natomiast nie ukrywam, że jednak kiedy wpuszczam coś do sieci, może to otworzyć każdy, a tym każdym może być kibic Lecha Poznań, a baza kibiców Lecha Poznań, baza kibiców Lecha Poznań jest dość rozbudowana, więc jak najbardziej oni mogą tutaj wejść, posłuchać. Ja ich o pewnych rzeczach mogę uprzedzić. Czy będą to przewidywania, to co teraz powiem i to, to, to co jest treść tego podcastu, czy one będą powodować to, że, że to się sprawdzi, to co powiem? No pewnie, że nie. Pewnie, że może być sytuacja, kiedy, kiedy moje przewidywania mogą się nie sprawdzić. Ale może ktoś usłyszy i powie, kurde, gość ma rację. Może wypadałoby się nie nastawiać aż tak optymistycznie, bo dzisiaj trochę o tym będzie. O tym, że Lechowi idzie, ale media i kibice mają pamięć złotej rybki i żyją tylko i wyłącznie tu i teraz. Jest takie powiedzenie, może ktoś powie, że się wysilam na bycie mądrym i próbuję udawać mądrego, ale że wielkie koncerny dzisiaj tak działają, nie? Że mają, myślą w kategoriach agencji menadżerskiej, jak politycy, nie? Wygrać następne wybory. Mam wrażenie, że momentami tak też myślą kibice i media, to znaczy myślą tylko i wyłącznie o tym sezonie, który jest tu i teraz. To troszkę tak, jakby co roku wymieniać komuś mózg i ten mózg może sprzedać, wiecie, nerkę i powiedzieć sobie, nie, ja nie, ja nie muszę nic robić, bo to się na mojej warcie. Nie, nieważne, co będzie za dziesięć lat, to się nie skończy na mojej warcie. I mam wrażenie, że troszeczkę tak myślą włodarze Lecha Poznań, nie? Będę przede wszystkim ich dzisiaj w tym odcinku krytykował, a nie skupiał się na trenerze Frederiksenie czy na obecnej dyspozycji Lecha, ale na początku oddam to e, trenerowi Lecha, to co, to co jest właściwe, a potem wytknę, na czym polega krótkofalowość moim zdaniem w patrzeniu, e, w patrzeniu działaczy Lecha. Natomiast ona też uważam, że dotyczy kibiców, bo oni skupiają się na tym sezonie, który jest teraz, a uważam, że może ich później czekać pewne, pewne, pewne rozczarowanie, nie?
Jeśli chodzi o, o trenera Frederiksena i o to, co się dzieje, no to obecnie Lech Poznań no, nie ma co ukrywać, że ma sytuację kapitalną w tabeli. Bo może nie ma jakiejś mega dużej przewagi, ale jest to początek sezonu, zaledwie początek sezonu, osiem spotkań, sześć zwycięstw, jeden remis, jedna porażka. Jak na warunki ekstraklasowe, patrząc na to, jak ostatni sezon w Ekstraklasie wyglądał, że Jagiellonia była najsłabszym mistrzem od lat, pije tu oczywiście do średniej liczby punktów, czyli mistrz miał bardzo dużo potknięć ze słabszymi rywalami, no to zmierzam do tego, że jest to wynik bardzo, bardzo dobry. Znaczy, jak najbardziej Lech i Frederiksen może się, mogą być z siebie zadowoleni, w sensie mam na myśli, że właśnie kibice jak najbardziej trenera Frederiksena mogą za to uwielbiać i co mi się rzuciło w kadencji tego trenera w Lechu, to jest organizacja gry, to znaczy Lech od czasów Mariusza Rumaka ewidentnie miał problem jak grać. Nawet pod koniec kadencji Van den Broma już było widać pierwsze symptomy, ale szczególnie na wiosnę nie potrafił pokonać rywala sposobem. U trenera Frederiksena zdecydowanie zwróciłbym uwagę na grę w defensywie, nie? Zaledwie trzy bramki stracone. Lech wie, co ma grać. Lech to realizuje właśnie w ten sposób, że w defensywie zabezpiecza sobie pewne rzeczy i daje trochę więcej swobody w ofensywie zawodnikom, którzy się odrodzili, którzy grają bardzo dobrze, tak jak na przykład Dino Hotić czy, czy Sousa. Na pewno imponuje to, że imponuje, imponują, imponuje to, jak popatrzcie, bo mówię o całości drużyny, nie? Jak drużyna się zmieniła i w momencie tego pewne jej elementy, które do tej pory nie funkcjonowały, funkcjonują, bo widzimy odbudowanego Joela Pereirę, widzimy Douglasa, który przyszedł w ogóle z, praktycznie no gość całą większość kariery w drugiej lidze szwedzkiej spędził, nie? I on mm, przychodzi, wiem, że przychodzi z ostatniej drużyny pierwszej ligi, ale de facto nie ma prawie doświadczenia na tym najwyższym poziomie, przychodzi do Lecha i jak najbardziej jest teraz czołowym zawodnikiem, tak? Już nie będę wymieniał każdego zawodnika po kolei, tak? Ale można właśnie jeszcze wymienić poza może Hoticiem i Sousą właśnie młodego Kozubala, tak? Którego miałem okazję samemu zresztą zapoznać, jeśli ten facet będzie tak postępował, jak wtedy postąpił ze mną, bo kiedyś opowiadałem o, o, o sytuacji, kiedy miałem z nim na obozie, gość po prostu podszedł i się niepokoił tym, że, że siedzę na słońcu. Byłem na obozie Lecha jako, nie jako może dziennikarz profesjonalnie, ale miałem to doświadczenie, że po prostu gość jest, wydaje się być człowiekiem bardzo, bardzo i odpowiedzialnym i, yy, i uważam, że było po nim widać, że jeśli będzie tak dalej postępować, jak, postęp, jak, jak postępuje, bo widać, że się rozwija. Świetna runda w G K S-ie Katowice, teraz czas w Lechu. Jeśli media mu nie narobią do głowy, no to to będzie piłkarz pełną gębą, tak? Bo on ma umiejętności. Oczywiście to jest pierwsza kolej i rzecz, która, która, która piłkarza predys-, predestynuje, no, spowoduje, że, że może później zaistnieć na wyższym poziomie. Nie to, że jest miły, ale efekt tego, że, yy, że jest człowiekiem, który również myśli poza boiskiem, na pewno może mu pomóc później w przyszłości. I na to mocno liczę, że jeśli media mu nie narobią do głowy, no to to może być naprawdę piłkarz dużego formatu, tak? I widać po nim takie właśnie cechy typowo pomocnika box to box, tak? Na pozycji numer osiem, który może sporo, sporo dobrego zrobić, a może i na pozycji numer sześć. Na dziesiątce byłoby ciężko go raczej zobaczyć, ale a, a, a może kiedyś, ale myślę, że, że piłkarz na pozycji numer osiem na pewno, na pewno ciekawy z perspektywą na, na szóstkę. Ale nie chciałem się dzisiaj skupiać na indywidualnościach. Oczywiście ja to poruszam, żeby pokazać pewne rzeczy, pewne mechanizmy. To, jak teraz Lechowi idzie, jest tylko pretekstem, żeby się odbić do zupełnie innego tematu, a mianowicie do tematu organizacji klubu. Tego, jak on funkcjonuje. To znaczy Lech jako ekipa teraz jest bardzo dobrze zarządzany przez trenera, ale obawiam się jednak tego, co się dzieje w kwestii, w kwestii nie trenera Frederiksena, tylko w kwestii zarządu Lecha, który uważam, że nie wyciąga wniosków sprzed lat. Ja to oczywiście przemilczałem w lato, kiedy, kiedy mi nie było na kanale, ale uważam, że jest, mimo tego, że Lechowi dobrze idzie, to jest bardzo dobry moment, żeby sobie o pewnych rzeczach powiedzieć. To znaczy, to znaczy Lech Poznań jest w takim momencie i Polska Liga jest w takim momencie, kiedy możemy sięgnąć po więcej. I o tym jest dzisiejszy odcinek. To znaczy, dzisiejszy odcinek nie tylko jest o Lechu Poznań, ale również jest o Polskiej Lidze. To znaczy, widzimy pewną tendencję wzrostową. Ja zaczynałem komentować Polską Ligę w momencie, w sensie Polską Ligę, zacząłem się nią interesować w momencie gdzieś roku dwa tysiące trzynastego czternastego. No byliśmy coś koło dwudziestego miejsca wtedy w rankingu UEFA. Później żeśmy podskakiwali w okolicach tam osiemnastego, wiecie jak było. A w okolicach siedemnastego to wszystko zaczęło się sypać i do dwudziestego roku nie mieliśmy drużyny w pucharach przez trzy sezony. Już nie będę wam dokładnie przypominał w, którym, w których latach, bo jestem w stanie sobie to odtworzyć, ale to nie jest istotą tej sprawy. Istotą jest to, że mieliśmy gorszy moment i teraz pojawiamy się w takim momencie, kiedy możemy sięgnąć po więcej. To znaczy możemy gdzieś awansować na piętnastą czy czternastą lokatę i mieć dwie na przykład drużyny w eliminacjach Ligi Mistrzów. Wskutek czego co będzie? Będzie pięć drużyn w pucharach, a nie cztery. Będzie jed-, nawet jeśli byśmy podskoczyli jeszcze wyżej, no to być może jedna drużyna w fazie grupowej Ligi Mistrzów. To byłoby coś fantastycznego. Wiem, absolutnie jest to dzisiaj poza naszym zasięgiem, ale punktowo my się do tego piętnastego miejsca zbliżamy. Ale uważam, że my do tego piętnastego miejsca niestety, patrząc właśnie na przykład między innymi Lecha, ale on nie jest najlepszym przykładem, bo to i Legia może sobie przybić piątkę i Pogoń moim zdaniem. Z Rakowem jest trochę inna sytuacja, bo to jest świeższy projekt, tak, ale uważam, że przede wszystkim Legia, Lech, ale, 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 ale tu się skupię na Lechu, na przykładzie Lecha Poznań.
mm, robią wszystko, żeby do tego miejsca nie dobić długofalowo, nie? Czym? Tym, że nie zmienia, mimo tego, że jesteśmy dzisiaj trochę w innej rzeczywistości i jest to temat mimo wszystko nie na czasie, ale nie robię tego podcastu tylko i wyłącznie dla wyświetleń. Zobaczmy sobie, że Lech jednak ma taką sytuację, że mm, jest po roku, który zawalił w pucharach. No ewidentnie, tak? Trnawa, zawalona, zawalona liga. Niepotrzebne zwolnienie Johna van den Broma albo przynajmniej brak koncepcji zastąpienia go, bo część ludzi pewnie by twierdziła, że Van den Brom się w ogóle wypalił i należało go zwolnić. Nie chcę o tym dyskutować w tym momencie, nie ma to, nie ma to większego, przepraszam, tutaj się różne rzeczy dzieją, nie ma to większego znaczenia. Lech jest na takim etapie w pucharach, tak? Jeśli sobie z- z- zobaczymy, czy w ogóle, ja piję do pucharów, ale to jest docelowo to, co, to, co chcę, to, co pewnie chcemy, nie? Chcemy mieć drużynę w Lidze Mistrzów, chcemy mieć drużynę w Lidze, w Lidze Konferencji, chcemy mieć drużynę w Lidze Europy, tak? Chcemy regularnie punktować i wygrywać. Lech to rozdzwonił. Miał gorszy moment przez ten rok i jest w tym momencie w takim położeniu, że potrzebuje się odbudować. Co Lech Poznań robi? Lech Poznań sprzedaje Filipa Marchwińskiego i Kristoffera Velde. Nie jestem w stanie obiektywnie ocenić, bo nie znam się na finansach, tak? Czy Piotr Rutkowski był do tego zmuszony? Czy było to zaplanowane? Natomiast yy, skupiłbym się na trzecim przypadku, bo o ile Filip Marchwiński i Velde wydawało się, że mogą odejść, no to z klubu odszedł Jesper jeszcze Karlström, tak? Trzeci ważny piłkarz. I to jest moim zdaniem pewnego rodzaju symbol polskich klubów. Znaczy, ja rozumiem, że w pewnych sytuacjach odejście niektórych zawodników jest, yy, jest nieuniknione przez to, jaką mamy specyfikę ligi i to rozumiem. Natomiast jasno Niels Frederiksen zasugerował w, w, po drugiej kolejce, kiedy mu Karlströma sprzedali, że to nie było z nim uzgodnione. I to idealnie pokazuje przykład naszej sytuacji w, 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 w Polsce pod względem zarządzania klubów. Nie ma tam żadnego myślenia długofalowego. Mówiłem pewnie, niestety część ludzi nie zrozumiała tego, co powiedziałem, chociaż może nie chcę nikogo wkurzyć, tak, ale no, mogła nie zrozumieć. O to mi chodziło z tym słynnym podejściem na zasadzie to się nie stanie na mojej warcie, tak? O tej nerce słynnej mówiłem, to się nie stanie na mojej warcie, to się nie staje za mojej kadencji, nie muszę się martwić. No tylko, że Rutkowski chyba nie wierzy, że... Nie wiem, czy on wierzy, że za pięć lat będzie prowadził Lecha? Nie rozumiem, po co on to zrobił. Po co sprzedał Karlströma? Ktoś powie, Piotr, po co ty to w ogóle rozpamiętujesz? Teraz jest Kozubal, w ogóle nie powinniśmy się tym martwić. No dobra, ale Lech za rok będzie grał w pucharach i mógłby iść szerokim frontem, mógłby iść, mm, iść grupą zawodników, która wynosiłaby liczbę wartościowych dwudziestu pięciu albo dwudziestu trzech, a niekoniecznie, nie wiem, siedemnastu, osiemnastu, tak? Nie wiem, czy ty, musiałbym teraz policzyć dokładnie, ilu, ilu piłkarzy uznajemy, to jest też bardzo subiektywne za wartościowych, tak? Ale nie powiecie mi, że obecność piłkarzy, która grała w pucharach, no to to jest, to jest nieprawdopodobny kapitał. No to daje olbrzymie możliwości. To daje możliwości takie, że możesz systematycznie, systematycznie poprawiać swoje wyniki z roku na rok.
I teraz takie pytanie, yy, czy wy nie macie wrażenia, że Lech uległ pewnego swojego rodzaju, i uwaga, nie mówię teraz od strony trenera, tylko od strony kadrowej. Pamiętacie Dariusza Żurawia? Żurawizacji, tak bym to nazwał, czyli Lech yy, ma podobną kadrę co wtedy, to znaczy może nie ma tylu młodych piłkarzy co wtedy, okej, nie chodzi mi o strukturę wieku, o średnią wieku, ale że nie ma tylu wartościowych zawodników, bo przepraszam bardzo, okej, Douglas przyszedł, ale kim kurde jest Hoffman, tak? No bardziej byłbym pewny Czerwińskiego, tak? Jeszcze tym bardziej ci piłkarze z re- często idą do rezerw, a później e, przegrywają te spotkania z jakimiś w trzeciej lidze, na czwartym poziomie rozgrywkowym, o czym my w ogóle mówimy. Mm, jeszcze mógłbym tutaj przytoczyć Andersona, który jest słabszy od Rebocho. Nikt nie pomyślał, żeby, nie wiem, nie wiem czy koniecznie Andersona wyrzucić, tak, ale no sprowadzić jeszcze jakiegoś lewego obrońcę, może w tym momencie jakiegoś stopera odkurzyć, tak? Ta kadra jest dziwnie sformatowana, widzicie ile tam jest stoperów? Mam wrażenie, że tam się wiele rzeczy dzieje z przypadku, znaczy oni sobie robią jak, że to nie są kompetentni ludzie, naprawdę. I ktoś powie, Rutkowski nie jest kompetentny pod względem yy, z, z kupowania zawodników, czy Rząsa popełnia błędy, ale żeś odkrył. No okej, ale jednak człowiek ma nadzieję, że, że, że inni będą się uczyć, tym bardziej, że Rutkowski nie sprzedał klubu, tak? On cały czas, cały czas nim zarządza, to jest jego własny interes, żeby tym, żeby tym, żeby tym dysponować. O ile jeszcze na pozycjach numer sześć czy osiem, analizując kadrę Lecha, to ja widzę jakąś nadzieję, bo przyszedł Lonczar, przyszedł Jagiełło. No to yy, nie wiem, pozycja numer dziesięć za Sousę, kto jest? Ktoś powie, jest Dino Hotić. No dobra, ale to nie jest klasyczna dziesiątka. Ale powiedzmy, że jeszcze jest Dino Hotić, ale na skrzydłach kto jest? Okej, Walemark i Golizadeh, czy no nie wiem, czy właśnie Hoticza liczyć jako skrzydłowego. No to musi być sformatowane, muszą być dwie jedenastki konkretne. Mm. To jeszcze są piłkarze, którzy rzeczywiście dają impuls, część z nich się odbudowała, część gra coraz lepiej. No okej, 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 tu się zgadzam, ale dalej, gdyby ułożyć dwie jedenastki, to w tych dwóch jedenastkach znalazłby się albo Hakans, którego, czy Hokans, którego nie jesteśmy pewni, albo by się tam znalazł Adriel Balua, który, jak wszyscy wiemy, jest zawodnikiem, który, który ewidentnie w kolejorzu się nie sprawdza. No sorry, no ja wiem, że jest fan Balui wśród widzów kanału, ale nie mogę się do tego aż tak dostosowywać. Sorry, ja nie jestem koniunkturalistą. Uważam, że niestety ten zawodnik już w Lechu, w Lechu wiele nie zrobi i będzie tylko dogorywał. Mm, I też, i też te właśnie transfery. Pytam o jakość tych zawodników, tak? Znaczy, Lech miał Kamińskiego, Skórasia, Weldę momentami w jednym zespole, tak? A teraz ma zawodnika, który nawet pije do tego Hokonsa, który przyszedł z, czy Hakansa, który przyszedł z drugiej ligi norweskiej. Ze Spadkowicza, fakt, reprezentant Finlandii, tak, tak, wiem, wiem. Może nie okaże się cieniasem, miał jedną asystę, teraz kontuzja poważniejsza, dwa miesiące przerwy. I wiem, że to nie jest tak, że Lech się musi dzisiaj tym aż tak martwić, ale nie mam przekonania, że za rok sytuacja będzie lepsza. To znaczy, czy nie odejdzie Sousa, czy coś się Hoticzowi nie stanie, który jest kontuzjogenny, to samo Golizadeh. Nie mam wraże- mam wrażenie, że Lech Nie działa na wyprzedzenie. Już to mówiłem rok temu, że oni powinni się wzmocnić, żeby tego sezonu nie zawalić, yy, tego, tego sezonu z Van den Bromem. Mówiłem dokładnie rok temu to w podcaście, macie to w, chyba w trzecim odcinku podcastu. Mówię, że Lech powinien wzmocnić skrzydła, Lech powinien wzmocnić środek pola, że nie ma dobrze obsadzonej pozycji numer osiem czy sześć. No teraz może ma lepiej obsadzoną pozycję numer sześć i osiem, ale ma skrzydła gorsze, tak? Na ataku ma Ishaka, ale poza tym kogo ma? Szymczaka, który... Okej, go jeszcze można promować, bo uważam, że z tej mąki może być jakiś chleb. Może nie najwyższej jakości, ale będzie jakiś chleb. Ale nie wiem, pan Brian, teraz przepraszam, serio wyleciało mi nazwisko Fiameba, czy może przekręcam troszeczkę nazwisko, tak? Ale ten zawodnik, który, który do Kolejorza przyszedł z rezerw Realu Sociedad, no przepraszam, ale nawet przy Arturze Sobiechu to nie sprawiał u mnie wrażenia jakiegoś. Miał jakieś dobre, lepsze wejścia. Uważam tak czy inaczej, że może ci piłkarze na ekstraklasę wystarczą, ale na puchary nie. I Lech tego nie zrobi. Do czego dochodzę? Dochodzę do tego punktu, że ja uważam, że jestem kimś, będąc dziennikarzem z mniejszymi lub większymi zasięgami, czy nawet bez zasięgów. Jeśli działam w ramach jakiejś idei, w ramach jakiejś myśli, powinienem mówić o czymś, co, co powinno zwracać uwagę na dobro wspólne. I uważam, że Lech powinien zrobić więcej. I to wam chcę powiedzieć, że niestety tej nadziei specjalnie na to, że będzie jakoś super lepiej, nie mam. Znaczy Lech może wygra w tym sezonie mistrzostwo, ale stojąc przed następną dekadą, obserwując już mniej więcej Lecha od dziesięciu do jedenastu lat, tak mniej więcej, no około dziesięciu lat, yy, nie mam przekonania, że te następne dziesięć lat będą o wiele, o wiele lepsze. Że na przykład Lech wygra pięć mistrzostw na, na dziesięć, albo chociaż cztery. Bo różne rzeczy mówimy, ale widzimy ten sam scenariusz. Lech wygrywa jakiś tytuł, a później odpuszcza. To nie jest przypadek, że przez ostatnie dziesięć czy jedenaście lat, śledząc Kolejorza, jako kibic mistrzostwo świętowałem tylko dwa razy. W dwa tysiące piętnastym roku i, żeby się nie pomylić, w dwa tysiące dwudziestym drugim, nie? W sezonie dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa. I uważam, że Lech ma słabszą kadrę, ma super trenera w tym momencie, rzeczywiście trafił na rynku, trafiło, trafiło się yy, ślepej kurze, kurze ziarno na ten moment, bo też po, poczekajmy z tym Frederiksenem, ale muszę powiedzieć, że też, że też mi się podoba, że on nie gra za wszelką cenę ofensywnie, bo w meczu z Rakowem widać było, że Lech sobie nie radził i nie poszedł na rympał na pełnej ofensywnej petardzie, żeby przegrać mecz, tylko zremisował. Ktoś powie, że to nie za bardzo jest się z czego cieszyć. Ja uważam, że z przebiegu meczu, gdzie Lech nie oddał żadnego celnego strzału, jest się z czego cieszyć. Lech ma w tym momencie naprawdę świetne wyniki.
Ale patrząc na to, jak Legia, Lech, nie mówię tylko o Lechu, ale również niestety Raków, ale to była troszeczkę inna sytuacja, uważam, że to jest inny projekt, tak? Mam większe zaufanie do Świerczewskiego niż do Rutkowskiego. Jak rozmieniły swoje kadry i ilu ważnych piłkarzy odeszło. Część z nich zdziadziała, to jest, to jest fakt, ale w, w przypadku szczególnie Rakowa, czy, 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 czy yy, bym powiedział, że Rakowa w przypadku niektórych zawodników, ale dobra, nieważne, już nie będę tutaj wchodził w dyskusję z Rakowem, yy, na temat Rakowa. Chodzi mi tylko i wyłącznie, że, że, wyłącznie o to, że wszystkie kluby się osłabiły. I muszę powiedzieć, że patrząc na dzisiejszą Jagiellonię czy Legię i sposób zarządzania w ogóle klubów polskich, rezerw Lecha, które przecież zobaczcie, jak szybują w dół, to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, żeby mieć zaplecze sportowe. A Lech dzisiaj ma rezerwy, które są na czwartym szczeblu rozgrywkowym. A jeszcze do niedawna grały przez kilka lat na trzecim szczeblu, tak? Na szczeblu centralnym. Teraz już nie grają i wcale sobie świetnie nie radzą, tak? Patrząc, słuchając w ogóle sytuacji, jaka jest w rezerwach od różnych innych dziennikarzy, tak? Bo rozma- rozmawiam czasem z niektórymi dziennikarzami i oni mi mówią, że sytuacja w rezerwach jest taka, że ci zawodnicy tam nie mają zbytnio wymagań. Tak? Znaczy nie oczekują się od nich wyników. I takie jest podejście. I taki piłkarz jest traktowany w ten sposób olewacko. I on odchodzi. Odchodzi coraz więcej młodych. Wskutek tych dopływu młodych za dużo nie ma. Zobaczmy sobie. Parę lat temu był Moder, parę lat temu był Kamiński, parę lat temu był Puchacz, Kownacki, Gumny, Jóźwiak, Kędziora, Bednarek. Na litość boską. Przez kilka lat było tylu zawodników. Teraz ilu jest? Po Kamińskim mniej więcej. Bo to mniej więcej mówimy od czterech pięciu lat, co się dzieje w klubie. Ktoś powie, jest Kozubal, jest Gurgul. Niedawno Kozubala w ogóle nie było. Nie wiadomo, co będzie z Antczakiem. Wilak się kompletnie nie sprawdza. Już nie mówiąc jakiś Pacław, przepraszam, powiem manierą trochę taką, wiecie, historyczną. Yy, żadnych Pacławskich, yy, to już tam o innych piłkarzach nie mówiąc, tak? Jest ich coraz mniej. To nie jest przypadek. Nie zwalajmy wszystkiego na pokolenie. Skoro warunki infrastrukturalne się polepszają, a, a, a w Lechu się polepszają, czy w Legii, a tych młodszych piłkarzy nie przybywa hurtem i nie ma nowego pokolenia, no to coś jest nie tak. To znaczy, że klub jest źle zarządzany. Znaczy, że się nie, niewłaściwe wymagania chociażby tym piłkarzom stawia, bo to wam mówię, że z tego wynika, z tego, co, co rozmawiam z innymi, to taki jest problem. Lech ma problem oddolny. Oddolny. Yy, I patrząc na te kluby, jak traktują yy, młodzieżowców, ale również niestety na sytuację demograficzną, bo możemy mówić różne rzeczy, ale to też ma swój wpływ. Nie mam wiary w to, że Polska przeskoczy to osiemnaste miejsce w rankingu UEFA. Może się jeszcze wskrobie na siedemnaste, ale wątpię w to. Wydaje mi się, że Legia w tym sezonie Ligi Konferencji będzie miała szansę na wyjście z grupy, yy, że Jagiellonia nie ma szans za bardzo. Tak bym powiedział, chociaż może się pomylę. Mogę się pomylić. Bardzo trzymam kciuki za nasze dwie drużyny w pucharach, ale uważam, że tych punktów, mianowicie zwracam uwagę znowu do tego, yy, będzie mniej.
Ja wiem, że pod koniec już podcastu, jak widzicie, odbiegam troszeczkę od tematu, ale pokazuję jego szerszy kontekst, tak? To znaczy, nie będzie lepszych wyników niż rok temu, dwa lata temu teraz w pucharach. Popatrzcie sobie na współczynnik UEFA. UEFA. Regularnie go sprawdzam. Najlepszy był sezon, kiedy Lech sobie świetnie poradził w pucharach i dotarł do ćwierćfinału Ligi Konferencji. I chciałbym mieć takie drużyny, żeby one się nie rozmieniały. Jeśli nie dojdą do ćwierćfinału, to chociaż dojdą do jednej ósmej. Żeby miały te, powiedzmy, szły cyklem nie mistrzostwo, trzecie miejsce, trzecie miejsce, brak pucharów, mistrzostwo, trzecie miejsce, brak pucharów, coś takiego, tylko mistrzostwo, puchary, Mis- wicemistrzostwo, puchary, potem może trzecie miejsce, brak pucharów, potem mistrzostwo. Rozumiecie, o co chodzi? Chodzi mi o regularność. O regularność. A ja nie mam przekonania, patrząc jak Lech rozmienił, ro, rozmienił się, mimo że ma super teraz sztab, że to się uda podtrzymać. To cholerne piętnaste miejsce chociaż, żeby się tam doczłapać, a później spróbować tam zostać. A ja mam wrażenie, że, nasz, że, naszym, że naszym się nie chce, mimo że idziemy do przodu pod względem pucharów. Mam wrażenie, że za dziesięć lat zobaczymy się w podobnym położeniu. To znaczy albo będziemy gadać o tym, że jesteśmy na osiemnastym albo dwudziestym miejscu, albo będziemy gadać o dwudziestym piątym miejscu i spadniemy. I później siłą rzeczy odbijemy się od tego trzydziestego miejsca, bo myślę, że aż tak źle nie będzie, tak? Że się będziemy coraz bardziej staczać. I najlepiej jest to skwitować stwierdzeniem, że polska piłka to dno, ale ja jednak uważam, że należy mówić, póki są takie możliwości, tak? Póki, póki człowiek ma możliwości, a jak nie ma możliwości, no to powinien dać sobie z tym, żeby wypowiadać swoje zdanie, no to powinien dać sobie z tym spokój, nie? Ja na razie takie możliwości mam. Chciałem wam o tym powiedzieć, że dzisiaj tej wiary niestety nie mam, że będzie lepiej z naszą piłką. Bo odejdzie Zieliński i Lewandowski też będzie dopływ z polskiej ekstraklasy, z tych klubów, o których mówię, które prowadzą tą politykę krótkofalową. Prognozuję niestety, że za sześć siedem lat sytuacja będzie znacznie, znacznie trudniejsza, szczególnie z reprezentacją. Nie wiem, czy z Polską Ligą, ale z reprezentacją. Zawsze myślę pod tym kątem globalnym, co to dla nas oznacza, nie? Jak to będzie, jeśli chodzi o polską piłkę i o y, jej perspektywy. Nie widzę tutaj absolutnie, już nie mówię o politykach, bo to już tam szkoda, to już szkoda strzępić jęzor, tak? Ale to, to już tam iks de. Ale żeby chociaż ci ludzie, którzy zarządzają, prywatni przedsiębiorcy mieli jakiś pomysł. I ja widzę być może jakiś pomysł, ale on jest mega mało ambitny. To znaczy, panie Rutkowski, w okolicach dwa tysiące trzynastego czternastego roku ukazał się wywiad. Powiedział pan, że piętnaste miejsce jest w naszym zasięgu. I pytam się po tych dziesięciu latach, to dlaczego żeśmy nie poszli do przodu? Poszliśmy w kontekście ostatnich trzech, czterech lat. Ale dlaczego nie poszliśmy wtedy do przodu? I co, znowu zrobicie to samo? Na koniec podcastu chciałem coś wam powiedzieć. Chciałem wam powiedzieć, że to nie jest tak, że ja to... No wiecie doskonale, że... No szanujmy się, jeśli się nie wydarzy jakiś kataklizm dziwny, to ten podcast nie obejrzy więcej niż, nie wiem, kilkadziesiąt osób, nie? Może się do stu dobija, ale to tak. Yy...
Po prostu życzę sobie jednego. Żebyśmy, żebyście za sześć siedem lat otworzyli to i powiedzieli, że jest inaczej, nie? Że było inaczej, bo naprawdę od, pod tym kątem to polskiej piłce życzę jak najlepiej. Zamieszczam swoją opinię, ale nic by mnie tak nie, nie, nie ucieszyło w kontekście tego odcinka, jak to, żebym się pomylił. I to nie jest kwestia tego, kto ma rację właśnie, o to mi chodzi, nie? Tylko tego, dokąd zmierzamy. Uważam, że zmierzamy w totalną przeciętność i to, że nic się nie zmieni, nie jest efektem żadnej klątwy, że my nie potrafimy, bo my tak lubimy, tylko że zwyczajnie ludzie, którzy za to odpowiadają i mają to w swoich rękach, są niekompetentni i tego nie chcą. Myślę, że zaznaczyłem wystarczająco dużo, żeby nie urazić działaczy Lecha, tak? Oni nie wszystko robią źle, nie powiedziałem tego, bo zatrudnili szkoleniowca, tak? Natomiast uważam, że nie prowadzą tego projektu w ambitnym kierunku. Także słuchajcie, widzimy się za sześć siedem lat, mam nadzieję. Znaczy ktoś widzi ten odcinek i mówi, baran się pomylił. I bardzo dobrze. I bardzo bym sobie tego życzył. Słuchajcie, trzymajcie się i oczekujcie niebawem odcinków, yy, gdzie pewnie poruszę temat reprezentacji Polski. A może pójdziemy inną kolejnością, zobaczymy. Myślę, że pole do, do tego, żeby i przemyślenia, i przemyśleń mi na pewno nie zabraknie. I jak ktoś ma dobrą wolę, to fajnie, jakby jakiś subik czy, czy like wleciał, czy dobry komentarz, czy, czy miły komentarz. A jak ktoś chce podyskutować to i mnie skrytykować, to no też zapraszam, tylko mam nadzieję, że będzie to rozmowa na poziomie, a nie na dyletanckim gadaniu, że my to nie potrafimy i to jest i polska piłka to dno. Bo je, nie jest sztuką nie jest sztuką mówić, że coś źle funkcjonuje, jest sztuką przewidywać i zapobiegać temu, żeby, żeby źle się nie działo. Do zobaczenia. Siema.